Mam się zgarbić, wyprostować.
Nie, to już jak chcesz.
A mikrofon jak, tak?
One, daję tobie słońca, one, to mi przypomina, że nie jestem sam, sam, to nie napisane nam. Ja i ty to jedno, one, daję tobie słońca, one, to mi przypomina, że nie jestem sam.
Po raz drugi już w Lublinie odbywa się Lubelski Festiwal Graffiti, tym razem pod nazwą Euro Jam Session. Mamy ludzi z Bułgarii, są z nami Węgrzy, przez cztery dni towarzyszyli nam Czesi, w tym momencie od wczoraj pracują Słowacy, dziś przyjecha-, przyjeżdżają dwie osoby z Berlina i jutro jeszcze jedna artystka z Niemiec, plus bardzo duża reprezentacja Polski.
Ja już drugi raz tutaj jestem, w zeszłym roku też byłem. Bardzo mi się podoba klimat taki zielono. Nie. Jest tacy trochę na, na spokojniej wszystko sobie płynie chyba tutaj. Nie wiem, przynajmniej takie mam odczucie. Piękne kobiety.
Feel like a kid, my pulse getting speed, my eyes starting bleed. Queen, you out the quest that a king have to lead. Yes, indeed, queen, now me have to proceed. Burn up your body like the sensi I breed. Burn up your worries and now I get freed. Queen, you are the sun that I need.
One, daję tobie słońca, one, to mi przypomina, że nie jestem sam, sam, to nie napisane nam. Ja i ty to jedno.
Graffiti tak, ale dużo więcej metrów kwadratowych pokryłem farbami różnymi, e, emulsyjnymi, a nawet e, takimi prostymi kredowymi farbami. Jeszcze jako student malowałem w ramach spółdzielni studenckiej jakąś fabrykę, pamiętam, w Warszawie. Dobrze zarabiałem. W sprayu nie.
W sprayu pierwszy.
Pierwszy, pierwszy.
Yo, beautiful babies. Yo, for the ladies them, for the girl.
Wiem, że nadejdzie ten dzień, kiedy spełni się sen Komagen, wiem to. Kolejny raz odnajdziemy to w nas, nasze miejsce i czas, wiem to. Wiem, że nadejdzie ten dzień, kiedy spełni się sen Komagen, wiem to. Kolejny raz odnajdziemy to w nas, nasze miejsce i czas, wiem to. One, daję tobie słońca, one, to mi przypomina, że nie jestem sam, sam, to nie napisane nam. Ja i ty to jedno, one, daję tobie słońca, one, to mi przypomina, że nie jestem sam, sam, to nie napisane nam. Ja i ty to jedno.
Podoba mi się. Kolorowo będzie. Będzie kolorowo. Wcześniej było tak ponuro i szaro prawie.
Ja i ty to jedno, one, daję tobie słońca, one, to mi przypomina, że nie jestem sam, sam, to nie napisane nam. Ja i ty to jedno.